Tak więc, hej, cześć, siemano, jestem Bumi, witam was w kolejnym filmie na moim kanale. Dziś pokażę wam, jak zrobić taką oto wstawkę. Zostawcie oczywiście łapki w górę, subskrypcję, która wyświetla się na tym palcu oraz komentarz tam na dole. Tak więc bez zbędnego przedłużania zapraszam was do oglądania. Ok, a więc jesteśmy już w Adobe After Effects, czyli w programie, w którym będziemy dzisiaj tworzyli naszą animację. Klikamy sobie New Project, New Composition, kompozycję nazywamy sobie wstawka. Ok, tutaj mamy właśnie naszą rozdzielczość 1920 na 1080, 60 klatek i czas dajemy na 10 sekund, klikamy sobie OK, tworzy nam się nowa kompozycja. No i dobra, pierwszą rzeczą, którą będziemy robili, będą kształty, także mamy tutaj coś takiego. Klikamy sobie Alt i przechodzimy na elipsę. Pierwszym kształtem będzie właśnie nasza elipsa, także ją sobie tutaj stworzymy. Ok, przejdziemy sobie dalej. Kolejny kształt, który będziemy używali dzisiaj, będzie to zaokrąglony prostokąt. No i właśnie jego w tym momencie sobie tutaj utworzymy. Może jakiegoś takiego, niech będzie. I sobie go teraz przesuniemy tutaj i musimy dopasować go właśnie do tej elipsy. Także tutaj strzałeczkami sobie możemy pomóc. Ok. I jest znakomicie. Mamy teraz coś takiego. Jeszcze kolejny właśnie prostokącik musimy zrobić tutaj, o, w tym miejscu. Ok. I zmienimy jego kolor na biało. Super. I teraz tak, jeszcze tutaj musimy sobie dopasować, o właśnie, żeby to jakoś też w miarę tutaj pasowało. Ok, jest super. W tym momencie możemy zająć się tekstem, także tutaj mamy takie T, klikamy sobie je, tutaj o zaznaczamy i wpisujemy na przykład, w moim przykładzie może być www.bumi.pl/youtube, bo w sumie kolorek pasuje do YouTube'ka. Jak chcecie, możecie sobie zmienić kolor tego wszystkiego, możecie zmienić sobie oczywiście nazwę, bo to jest wiadome. Ja zostawię sobie taką, także przesuniemy sobie ją tutaj. Jest trochę zbyt duża, także zaznaczamy sobie to i tutaj właśnie w tym miejscu zmniejszamy jej rozmiar na coś takiego. Będzie super, ok. I teraz tak, mamy tutaj jeszcze raz tekst tutaj i wpisujemy na przykład YouTube właśnie, żeby poinformować ludzi, że o niego właśnie tutaj chodzi. Zmieniamy kolor na czarny i zmieniamy jeszcze tutaj właśnie znowu rozmiar na jeszcze mniejszy, może być chyba 10 nawet pikseli. Przejdziemy sobie tutaj. Możemy go troszeczkę zwiększyć w sumie na 12, 13 nawet może wejdzie. Jest ok.
Dobra, i teraz wygląda to w ten oto sposób. Potrzebujemy tutaj jeszcze oczywiście ikonki YouTube'a, także przechodzimy teraz do Google Grafika. Wpisujemy sobie YouTube icon. OK, narzędzia, kolor przezroczyste. No i wyszukujemy w tym momencie jakiegoś ładnego loga YouTube'a. O, mamy coś takiego. Także zapisujemy grafikę jako i zapisujemy sobie tutaj w naszym pulpicie. Zapisz, przechodzimy teraz tą grafiką na naszą kompozycję i w tym momencie mamy ją w kolorze czarnym. Zmienimy teraz kolor przez kliknięcie w Effects and Presets. Następnie przechodzimy do Color Correction i właśnie Change to Color przenosimy sobie na warstwę z naszą ikonką. OK, teraz mamy tutaj coś takiego jak From i To. From dajemy na kolor czarny i tu zostawiamy na kolorze białym. W tym momencie mamy tutaj jeszcze Change. Change dajemy na Hue, Lightness and Saturation i w tym momencie jest wszystko ok, jest białe i jest super. Zmienimy teraz skalę naszej warstwy na jakąś taką. Przeniesiemy sobie to tutaj. Może jeszcze nawet mniejszą tą skalę możemy dać. O, jakoś w tym stylu. Super. Mamy teraz coś takiego i to jest właśnie już nasza wstawka. Teraz warto by było ją zaanimować, bo to jest chyba najważniejsze w tej wstawce. Jak już mamy tutaj wszystko zrobione, musimy jeszcze sobie połączyć nasze warstwy, także klikamy w to pierwsze, przechodzimy na sam koniec i klikamy Shift oraz ostatnie i teraz przenosimy to na Pre-Compose. Klikamy OK i mamy teraz jako jedną pełną warstwę. Teraz musimy sobie to jakoś tutaj wypozycjonować ładnie, pięknie i przechodzimy do Effects and Presets, wpisujemy Wiggle, czy jakoś tak to się czyta, Wiggle Position Precompose 1 i pojawia nam się takie okienko. I zobaczcie teraz, jak to wszystko wygląda. Tak sobie ładnie tutaj lata nasza animacja. Ale myślę, że możemy troszeczkę zmniejszyć to właśnie ten obszar, w którym ona lata. Mamy tu coś takiego jak Wiggle Amount, czyli piksele, w których ona będzie tutaj właśnie się przemieszczała. Zmienimy sobie to na 15 pikseli i zobaczcie teraz, jak to będzie wyglądało. O, tak w miarę ładnie i tak super jest teraz. Teraz właśnie musimy zaanimować sobie naszą wstawkę. Także tutaj sobie rozszerzamy i rozszerzamy również transform. No i teraz tak, mamy tutaj position, position klikamy i przechodzimy tutaj na sam dół żeby nie było widać naszego obrazka. Na timeline przechodzimy sobie troszeczkę dalej i tutaj wracamy znowu do góry. I teraz mamy taką podstawową animację przesuwania do góry, żeby pojawiło nam się tutaj na naszym ekranie. Także co, mamy już to zrobione, przydałoby się teraz wygładzić jakoś ten efekt, żeby uzyskać taki smooth efekt. Także mamy coś takiego, klikamy sobie tutaj i tutaj mamy coś takiego jak Easy Ease. W tym momencie sobie to używamy. No i zobaczcie, lekko inaczej będzie to wychodziło, tak bardziej smooth właśnie, jak mówiłem. Czyli tak najpierw będzie powoli, powoli i później szybciej. No i to będzie w sumie na tyle z tego. Teraz tak, przechodzimy sobie tutaj w Precompose, klikamy sobie to dwa razy. No i zobaczcie, mamy tutaj właśnie ten napis YouTube i właśnie kształt związany z nim. Także przejdziemy sobie tutaj, przeniesiemy sobie to na dół i Shape Layer 2 odpowiada właśnie temu napisowi, także sobie to scalimy. Tak jak wcześniej Precompose i tworzy nam się Precompose 2. Dobra, i teraz możemy sobie to zaanimować, także przechodzimy do Transform, Position i pozycję dajemy na razie na dół. No i ok, zaznaczymy sobie to trochę dalej, tutaj oso gdzieś to zaznaczymy. Przejdziemy troszeczkę dalej i do góry, żeby nam właśnie to poleciało w górę. Jeszcze jedna ważna rzecz, musimy to przenieść na sam samiutki dół, żeby później nie było efektu takiego, że to będzie na górze i będzie to cały czas widać. Musi to być po prostu takie o, że skryte jest. O. Dobra, to już jest zrobione. Jeszcze co można zrobić? Można to sobie tutaj przenieść trochę bliżej i można właśnie też dodać ten efekt, o jakim mówiłem wcześniej. Easy Ease właśnie i to też jest takie wygładzające trochę. Dobra, mamy tutaj naszą wstaweczkę i wygląda to teraz tak. O, najpierw się wysuwa to, później się wysuwa następne i o to właśnie nam chodziło. Teraz przez jakiś czas to sobie będzie latało, latało, latało i przydałoby się to schować, także co, robimy teraz tutaj ten rąb. Ok, przechodzimy troszeczkę dalej. Ok, mamy tutaj lekko dalej. No i myślę, że teraz możemy polecieć w lewą stronę. Nie do dołu, tylko w lewą, żeby jakieś to urozmaicić. No i wygląda to tak. Tak się chowa troszeczkę. Możemy to sobie jeszcze wydłużyć, żeby dłużej się nam to chowało. I wiadomo, też sobie to wygładzimy. Także tutaj OK. No i tutaj też można. I jest super. O. I się nam to chowa. No i zobaczcie teraz, jak to wygląda. Leci sobie, leci do góry. Później pojawia się znaczek YouTube. O, chwilę sobie animacja leci. No i jako ostatnie ona się cała chowa. Także myślę, że to będzie już cała animacja gotowa, więc możemy sobie ją zapisać. Klikamy File, Export, to drugie. Później jeżeli chcemy, żeby właśnie nasza animacja nie miała w ogóle tła, klikamy tutaj to. Następnie mamy tutaj Channels, RGB plus Alpha i format dajemy na QuickTime, żeby mniej megabajtów on miał. OK.
No i renderujemy sobie to wszystko. Także to by było na tyle z tego filmu. Zostawcie komentarz, wstawka, przypnę wam serduszko. No i co? Trzymajcie się, do zobaczenia, no i cześć!